Adam Mickiewicz, niepewność. Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam, i tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Gdy z oczu znikniesz, nie mogę ni razu w myśli Twojego odnowić obrazu. Jednakże nieraz czuję, mimo chęci. Że on jest zawsze blisko mej pamięci. I znowu sobie powtarzam pytanie: Czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? Cierpiałem nieraz, nie myślałem wcale, Abym przed tobą szedł wylewać żale. Idąc bez celu, nie pilnując drogi, Sam nie pojmuję, jak w twe zajdę progi. I wchodząc sobie zadaję pytanie: Co tu mię wiodło, przyjaźń, czy kochanie? Dla twego zdrowia życia bym nie skąpił, Po twą spokojność do piekieł bym zstąpił. Choć śmiałej rządzy nie ma w sercu mojem, Bym był dla ciebie zdrowiem i pokojem. I znowu sobie powtarzam pytanie: Czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? Kiedy położysz rękę na me dłonie, Luba mię jakaś spokojność owionie, Zda się, że lekkim snem zakończę życie. Lecz mnie przebudza żywsze serca bicie, Które mi głośno zadaje pytanie: Czy to jest przyjaźń, czyli też kochanie? Kiedym dla ciebie tę piosenkę składał, Wiesz czy duch mymi ustami nie władał? Pełen zdziwienia, sam się nie postrzegłem. Skąd wziąłem myśli, jak na rymy wbiegłem, I zapisałem na końcu pytanie, Co mnie natchnęło? Przyjaźń czy kochanie? Doceniasz? Subskrybuj.